Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam dla Was inny kalendarz adwentowy. Kalendarz Isana. Kupiłam go w um, sklepie internetowym Rossmann. No i zobaczymy dzisiaj, co w tym kalendarzu się znajduje. Czy on jest może lepszy jak ten z D M-u, a może nie. Zobaczmy, ocencie sami. Ok, no to zabierzmy się za pierwsze drzwiczki. Tutaj mamy pierwsze drzwiczki. I tutaj mamy maseczkę do twarzy. Tak to wygląda. Drugie drzwiczki. Tutaj znajduje się maseczka na włosy w takim malutkim opakowanku. Tak to wygląda. No to teraz zobaczmy, co się znajduje w drzwiczkach numer trzy. O! Taka gumeczka do włosów, taki scrunchie z takimi fajnymi złotymi punkcikami. Całkiem miękki, całkiem fajny. No to teraz przejdźmy do numerku cztery. Tutaj jest. Ja położyłam sobie ten kalendarz tutaj tak na moim stoliku, żebym mogła go fajnie otwierać, żeby mi było wygodnie. A Wam pokażę to wszystko po prostu tak do kamery. To jest taka połówka takiej kulki do kąpania, do wanny. Zafarbuję wodę w wannie, jak ją do niej wrzucicie. Tak to wygląda. Teraz popatrzmy na numerek pięć. Numerek pięć to jest krem do rąk. Tak to wygląda. trzydzieści mililitrów. Fajne opakowanie. Na pewno fajnie pachnie. Mm, bardzo fajnie nawet. Zobaczmy. Dam sobie trochę na rękę. Mm, jakoś tak trochę kokosowo. Mm. Fajnie. Fajnie, fajnie. Przypominam sobie, że w tym Balea kalendarzu też były jakieś kokosowe zapachy. Może wszyscy wpadli na ten pomysł w te, e, święta czy w tym roku. Trochę kokosowych zapachów wszędzie pododawać. Ale pachnie fajnie. Numerek pięć. Teraz mamy numerek sześć.
O, numerek sześć. Hmm, taki breloczek. Koniczynka. Aj, to jest takie coś z, jak się te cekiny tak troszkę poprzesuwa do góry, to będzie miał inny kolor, czyli różowy i srebrny. Jedna strona może być różowa, jedna może być srebrna. Jakiś taki mięciutki, jakaś gąbka. Hmm. Tak wygląda. No ujdzie, ujdzie. Numerek sześć, właściwie Mikołajki numerek sześć, nie? Takie coś na Mikołajki. Mm, nie za bardzo. To przejdźmy do numerku siedem. Hmm, znajdziemy siedem. O, jakie malutkie drzwiczki, bardzo, bardzo malutkie. Zobaczmy, co tam w środku jest. O, nie mogę wyciągnąć. Chyba potrzebuję pomocy. Nożyczki sobie wezmę. I pomogło. Pomogło. To jest koncentrat Q dziesięć przeciwko zmarszczkom. Tak to wygląda. Przeciwko zmarszczkowy koncentrat. Taka mała próbeczka. No to teraz numerek osiem. Musiałam sobie pomóc nożyczkami otwierać i wyciągać te produkty, bo są tak dobrze zapakowane. Um, gdzie my mamy teraz numerek osiem? Mm. Numer osiem, numer osiem. No nie widzę. Dziewiątkę mam. A ósemki. Ach, jest tutaj na górze. Zaraz zobaczmy, co jest w środku. I tu jest krem w takim opakowaneczku. Ok, nie jest napisane, do czego ten krem. Aha, ok, nie, jest napisane do twarzy i do ciała. Takie malutkie opakowanie. dwadzieścia mililitrów jest w środku. I pisze, że to jest krem do pielęgnacji twarzy i do ciała. Tak to wygląda. Numerek osiem. Teraz mamy numerek dziewięć. Widziałam tu już. Zobaczmy, co się w środku kryło. Ach, ja uwielbiam odkrywać takie, otwierać te drzwiczki i odkrywać, co się w środku znajduje. Zawsze taka fajniutka niespodzianka. Tutaj mamy szampon do włosów. Tak to wygląda. Też bardzo, bardzo fajny. Zobaczmy, jak pachnie.
Mm, nie wiem, jakoś nie mogę rozpoznać tego zapachu. Jakiś taki kwiatowy. Kwiatowy. Do włosów suchych. Tu jest napisane, czyli fajny. No, opakowania nie są może też takie, takie um, chociaż, chociaż są, są świąteczne. Choineczka jest na tym, jakieś tam e, płatki śniegu, gwiazdeczki, prezent. No, wygląda nieźle i też w podobnych kolorach jak w D M-ie. Też z różowym, biały, różowy. No okej. Numer dziewięć. Teraz popatrzmy numer dziesięć. O, też takie bardzo malutkie drzwiczki i też mamy tutaj taką próbeczkę. To jest booster na twarz. Tak to wygląda. Też taka malutka próbeczka. Ok. Do każdego typu skóry, czyli każdy może to używać. Próbeczka. Ok. Teraz mamy numer jedenaście. Numerek jedenaście to jest tutaj. I zobaczmy, co tu jest w środku. O, to wygląda fajnie. Takie, takie coś. Taki pakuneczek. Otwórzmy. I to są pilniczki do paznokci. Trzy sztuki. I tak wyglądają. <laughs> Takie, takie fajne świąteczne motywy. Schöne Weihnachten jest na tym środkowym napisane. Bardzo fajne. Bardzo fajnie wyglądają. Ok, to mieliśmy jedenaście. Teraz idziemy do numerku dwanaście. dwanaście to jest Reinigung, czyli coś do oczyszczania, Öl in Gel, czyli jakiś olejek do oczyszczania. Zaraz zobaczymy, co to jest. Oczyszcza skórę dokładnie i nie wysusza jej. Czyli jakiś taki produkcik do oczyszczania skóry. Ok. To dalej. trzynaście. O, ogromne drzwiczki. Bardzo, bardzo duże. I co mamy w środku? Dusz peeling. Kawa i mango. Czyli peeling do ciała z dodatkiem kawy i mango. Popatrzcie, tak to wygląda. czterdzieści gram, czyli wystarczy na pewno na raz, a może i nawet na dwa razy.
Tak to wygląda. Numerek trzynaście. Teraz mamy numerek czternaście. Tutaj z tej strony. Zobaczmy, co to jest. To jest body lotion, czyli balsam do ciała, krem do ciała. W takim opakowanku. Tu jest dwadzieścia mililitrów. Wygląda w ten sposób. Um, z jakimiś pigmentami takimi świecącymi jest tu napisane. Zobaczmy, jak to pachnie. Hmm, pachnie też fajnie. Zobaczmy, czy to nam się tutaj poświeci, czy nie. No może tak troszkę. Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale takie może troszkę. Zobaczcie, może, może widać. Czy się troszkę świeci, może tak. Ok. Balsam do ciała w takim opakowanku. I to był numerek czternaście. No to teraz popatrzmy na numerek piętnaście. Hmm, gdzie tu mamy teraz numerek piętnaście? Tutaj mamy. I to jest krem ochraniający. Tak to wygląda. Zapobiega wysuszaniu skóry. W ten sposób wygląda. Ok, to teraz mamy numerek szesnaście. Też bardzo malutkie drzwiczki. O, ale to mi się podoba. Bardzo, bardzo fajne. Popatrzcie. Taka fajna pincetka, jednorożec. Zaraz ją otworzę. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Hmm. Też potrzebuję nożyczki? Nie, chyba nie. Nie. O, w ten sposób to wygląda, ale fajny. Takie jeszcze nigdy nie widziałam. Normalne zawsze są takie, no, normalne, bez jakiejś tam główki, bez ozdoby, a ten jest z jednorożcem. Czy ta pincetka jest z jednorożcem? Bardzo fajnie wygląda. <laughs> Super. Numerek szesnaście. Teraz idziemy do siedemnastego numerku. Mhm. Tutaj mamy też bardzo malutkie drzwiczki. Zobaczmy, co się tam ukrywa. No, jak przypuszczałam, też taka ampułka. W ten sposób wygląda. I co to jest? Mm, Express Lift. Też do każdego typu skóry, koncentrat, czyli coś na zmarszczki. Popatrzcie. Tak to wygląda. Ok, to już trzecia taka malutka ampułka.
Ech, no to idziemy dalej. Numerek osiemnaście. Tutaj mamy ogrzewającą maseczkę do stóp. Nie wiem, jeszcze nie używałam nigdy ogrzewających maseczek do stóp. Tu jest napisane bei kalten Füßen, czyli jak ktoś ma zimne stopy, to powinien sobie taką maseczkę nałożyć. Hmm, może niezłe. Zobaczymy w zimie. Ja mam często zimne stopy. Także popatrzmy. Popatrzymy. Ok, to mieliśmy numerek osiemnaście, teraz mamy numerek dziewiętnaście. Gdzie tu jest ta dziewiętnastka? Hmm, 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 hmm. Tutaj mamy. No zobaczmy, co tu jest. Numerek dziewiętnaście to jest żel pod prysznic. W ten sposób wygląda. Mm. Żel pod prysznic. pięćdziesiąt mililitrów. Pasuje na pewno do kosmetyczki, jak wyjeżdżacie gdzieś na urlop, czy, czy na weekend, czy, czy idziecie na basen, czy idziecie na plażę. To akurat takie coś na pewno zawsze się przyda, jak się potem trzeba wykąpać. Ok. Numerek dwadzieścia. Otwórzmy numerek dwadzieścia. O, jakiś taki pakuneczek. Teraz zobaczymy, co to jest. Tutaj potrzebuję chyba nożyczki, żeby to otworzyć. Zaklejone jest taśmą klejącą. Ok. Hmm, nie da się nawet obciąć. Takie poklejone. Wygląda tak. I to jest jakaś taka bransoletka. Hmm, pasuje na moją rękę? Ach, to jest taka gumeczka. Ach, nie! Bransoletka? Może bransoletka, a może gumka do włosów? Rozciąga się? Można jako gumkę do włosów użyć pewnie. I pewnie też jako bransoletkę. Hmm, wygląda nieźle. Zostawię tak na razie. Ok, to był numerek dwadzieścia. To przejdźmy teraz do numerku dwadzieścia jeden. Tu mamy dwadzieścia jeden. I tutaj mamy odżywkę do włosów, czyli do tego szamponu poprzedniego, jaki Wam pokazywałam. Tutaj gdzieś był szampon. To do tego szamponu mamy taką odżyweczkę. Można obie używać. W ten sposób wyglądają.
Ok. No to numerek dwadzieścia dwa. Tutaj mamy numerek dwadzieścia dwa. O, też jakaś taka maska. Ok, to jest maska, znaczy maseczka do twarzy z aloe vera. Ok, maseczka do twarzy z aloe vera. Dwie, no, w podwójnym takim opakowaniu. Raz można użyć jedną, później drugą. Tak wygląda. Ok, co my teraz mamy? Teraz dwadzieścia trzy. Mm, znowu takie maluteńkie drzwiczki i tam ukrywa się znowu taka ampułka. W ten sposób wygląda. I to jest dwufazowy koncentrat, też do każdego typu skóry. Dwufazowy koncentrat, pielęgnacja. Tak to wygląda. Ok. Następna taka ampułeczka. No i mamy teraz drzwiczki dwadzieścia cztery. Ostatnia. Zobaczmy, co tam jest. Hmm. Hmm. Okej. Ech, no nie bardzo wiem, co mam teraz do tego powiedzieć. Taka zwykła kosmetyczka. Malusieńka, malusieńka, co nam się tam zmieści? Parę, parę drobiazgów. E, no niestety to nie takie moje, ale no ja, co mam na to powiedzieć? No takie, no nie moje. No, mogliby się lepiej postarać, coś lepszego w to włożyć, ale z drugiej strony, czego oczekiwać po kalendarzu, który kosztuje zaledwie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także bardzo tani. Um, no ale jednak um, wydaje mi się, że ten z D M-u był fajniejszy. Podobał mi się chyba bardziej. A tutaj no niestety, e, jeszcze nigdy nie kupowałam kalendarzy w, w Rossmannie. To jest pierwszy, jaki kupiłam w ogóle w całym moim życiu. Pierwszy, jaki otworzyłam. No nie jestem za bardzo zachwycona. Parę produktów może jest takich fajnych, które z pewnością się przydadzą, ale mm, reszta to nie takie moje. No ale okej. Dobra, to co? To kończę. E, no, <clears throat> nie za bardzo mój, ale może, może komuś z Was się spodoba. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się podobało, jak to wygląda.
To chętnie poczytam, chętnie odpowiem Wam na pytania, jeżeli jakieś macie. Chętnie, jeżeli macie pytania dotyczące tych produktów, to chętnie Wam na te pytania odpowiem. No i otwieram następny. Cześć!